Goń, rączkę, goń!
To właśnie ten dzień!
Hurra! Cudownie! Ja totalnie kocham ten dzień. E, a co to za dzień?
Dzień testu!
Tak!
Jaracie się tu testem semestralnym? Ludzie myślą, że egzaminy są dużo bardziej przerażające od potworów.
Och, dobrze, że teraz jesteś tutaj. W Straszyceum test to nie tylko połowa naszej oceny. To okazja na pokazanie, jak bardzo rozwinęły się nasze moce.
O, kłaczki. Znowu trzeba się na czymś skupić. A właśnie robiłam postępy z pamiętnikiem mamy. To na czym właściwie polega test półroczny?
Tego nie wiemy. Test jest dostosowany do rodzaju potwora i jego mocy, a zadania przydziela nam... Obczajcie! Testowa wróżka!
Elektrycznie!
I już to są!
Witam! To ona, wasza testowa wróżka!
Co? Śmieciogoblin? Czemu nie ma testowej wróżki?
Brak funduszy, ale to praktycznie to samo. Włóżcie rękę i wyciągnijcie swoje zadanie.
O!
Nie ociągać się z tym, bo ugryzie.
Fuj.
Ups, <laughs> stare jabłko. To jeszcze raz.
Moje zadanie to wampirzy tor z przeszkodami. Tak!
Frankenstein, musisz dziś wynaleźć coś niezwykłego. Bułka z masłem.
Ach, dawaj mi moje zadanie! Clawdeen Wolf, zmierzysz się z zadaniem z łakostworami. Idź na boisko do trumnówki. Co? Z łakostworami? To jakiś błąd!
Testowa wróżka nie popełnia błędów. To chodźmy dalej szerzyć w szkole testową radość. Powodzenia! Macie zdać, bo inaczej czekają was zajęcia w soboty.
Witam, klaso! Ja, Nefera, przyszła faraonka i siostra Cleo przeprowadzę dzisiaj sprawdzian jako nauczyciel na zastępstwie. Są z nami Gulia, Minot, Franki, Spektra, Laguna. A gdzie jest Laguna? O?
Sorki, Nefera.
O, przyszła faraonka wita każdego! Bez względu na to, jak bardzo przemoczy jej bandaże.
Trochę chlapię, gdy wychodzę z rur.
Tylko nie zmocz Franki po drodze do ławki i kopnie prądem.
Owszem.
Co tu robicie? Widziałam was na horror spisie.
O, nie przegapię okazji na zdobycie nowych punktów.
A ja ostatnio zamiast na zajęciach byłam na zombikonie.
Okej, więc potworki, skoro już jesteście... Sprawdzian! Macie całe dwadzieścia minut. Możecie zaczynać.
O.
Frankie, nic ci nie jest?
Ach, wszystko gites. Pobudziło mi to szare komórki.
Mhm.
Może ścisnę go jeszcze raz. Dam radę, seniorze Piszczku? Senior Piszczek?
Zniknął?